Dzień dobry Państwu, to jest podcast Zielony Wymiar, z tej strony Piotr Maciążek, a moim gościem jest pani Dorota Halicka, międzynarodowy audytor norm I S O, ekspert do spraw E S G i to, co Państwa powinno i Państwa firmy najbardziej interesować, osoba, która będzie wdrażać audyty E S G i o tym nam opowie, ale oprócz tego długa afiliacja, również dyrektor do spraw analiz gospodarczych Instytutu Prawa Wschodniego imienia Gabriela Szerszeniewicza. Dobrze powiedziałem?
Dokładnie tak. Witaj Piotrze, dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Pozwolimy sobie chyba mówić na ty, bo też znamy się prywatnie, więc nie będziemy przed Państwem udawać. Pierwsze pytanie, zacznijmy od czegoś banalnego, a potem poziom będzie jak u Hitchcocka wzrastać. Czyli czym jest w zasadzie E S G i dlaczego inwestorzy, przedsiębiorcy, firmy powinny się tym interesować?
Tak, to jest pytanie, czym jest E S G. Ja zawsze tu spłaszczam, czym jest E S G, co niektórzy nie zawsze umieją to odmienić, ale oczywiście to nie jest obligatoryjność. Czym jest E S G, moi drodzy Państwo? Przede wszystkim to są pewne wymagania, pewne standardy, który, którym musimy sprostać, jeżeli chodzi o dyrektywę, która została zresztą wydana przez Parlament Europejski w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. U nas w Polsce winna być zaimplementowana szóstego lipca, ale jeszcze prace trwają. Są to wymagania, które musimy spełnić. Jest to dwanaście jakby dyrektyw, dwanaście, przepraszam, norm, które musi spełnić organizacja, aby sporządzić pewien raport. Musi się ona tyczyć tego, w jaki sposób organizacja działa w takim, w takiej synergii ze środowiskiem, w jaki sposób organizacja działa z ładem społecznym, z otoczeniem społecznym i też z pracownikami, jaki ten ład organizacyjny. To jest dwanaście standardów, które musimy określić w raporcie, które będzie oczywiście, który będzie oczywiście obowiązkowy i te informacje będziemy musieli przekazać do tak zwanego zaudytowania corocznego w takim raporcie.
O tym za chwilę. W przyszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, obowiązek raportów niefinansowych E S G obejmie największe spółki, ale jeśli się nie mylę, docelowo również te mniejsze.
Tak, tutaj jest takie clue programu, że tak powiem, bo to nie tylko E S G jest, tyczy się organizacji, które mają obligatoryjność raportowania, ale również wszystkich współpracujących z nimi organizacji, które bezpośrednio wpływają w tym łańcuchu wartości, wpływają, przepraszam, na tę, na współpracę z nimi. Bo jeżeli organizacja będzie musiała, miała obowiązek raportowania, czego, co będzie wynikać z ustawy, tak, bo to są pewne grupy organizacji, które muszą co pewien czas, co roku te raporty składać, to oni również będą pobierać dane od tych firm, mówię organizacja jako tutaj audytor, od tych organizacji, które y, współpracują z nimi, a które tego obowiązku raportowania nie mają.
Trochę to dla mnie brzmi tak, jakby Unia Europejska tworzyła sobie łańcuch, główna firma, <laughs> podwykonawcy, podwykonawcy, podwykonawców i to raportowanie ma spoić, dopasować do siebie firmy w taki sposób, żeby broń Boże żaden podwykonawca tych norm, również środowiskowych, yy, dokładnie.
Siatkę. Nie przestrzegał. Z dobrym idziesz tropem, Piotrze, bo tak, no ale dobrze, powiedzmy, ty masz organizację, zakładasz swoją firmę, że tak powiem kolokwialnie, i chcesz, żeby twoi dostawcy również w jakiś stopniu dbali o środowisko, tak? No bo jeżeli ty wdrażasz ideę zrównoważonego rozwoju, o czym mówią standard, dyrektywa C S R D, i chcesz, żeby był ten zrównoważony rozwój, dbasz o środowisko w swoim działaniu, to również chcesz, żeby ci dostawcy także dbali, tak?
Pytanie tylko, czy to nie będzie też pewnym rodzajem narzędzia, który, który w obrębie Unii Europejskiej troszkę pognębi te gorzej rozwinięte kraje, gdzie przemysł nie jest aż tak ekologiczny. Ale być może idę za daleko. No dobrze, ale powiedziałaś, że w lipcu powinno być, powinny być zaimplementowane te przepisy. Spodziewasz się, kiedy to się może finalnie wydarzyć? Do końca roku?
Chciałabym, i to jest moje y, wielkie życzenie, bo chciałabym, żeby to w końcu ruszyło. Y, Zaczęto o tym mówić w grudniu, w listopadzie w zeszłego roku, jak ta, jak ta dyrektywa już wchodziła i organizacje musiały się, te, które miały obowiązek raportowania za ten rok, zaczęły przygotowywać się do tego raportowania i docelowo miało być zaimplementowane w prawodawstwie polskim szóstego, bodajże siódmego lipca. Niestety teraz stan na dziś, yy, sprawdzałam, jeżeli chodzi o Rządowe Centrum Legislacyjne, jeszcze jest na etapie opiniowania w dziale prawnym. Zostały chyba bodajże jeszcze cztery działy i Rada Ministrów, wtedy, wtedy będziemy pewni, że ta y, ustawa będzie już zaimplementowana w prawie polskim. Także jeszcze chwilę musimy poczekać.
Okej, a z takich y, z serii ogólnych pytań to spytam cię jeszcze o jedną rzecz. Czy są jakieś wyjątki, czy to będzie tak, że wszystkie firmy będą za moment raportowały raporty niefinansowe?
Obawiam się, że będzie to jakaś trochę sieć naczyń połączonych. Znaczy obawiam się, ale tak pozytywnym <laughs> tego słowa znaczeniu, bo w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku już obowiązek raportowania będą miały małe i średnie przedsiębiorstwa, które już są, które już są notowane na giełdzie.
Lada moment.
Tak, za chwilę dalej. Ale pamiętajmy,
Uwaga inwestorzy, słuchajcie.
ale nadal będzie to tak i tak skorelowane z tymi organizacjami, które nie będą miały obowiązku raportowania. I o tym naprawdę należy pamiętać. Zobaczcie, pewnie w swoim gronie, w swoim środowisku już słyszycie, że pewne organizacje mają jakieś pytanie do was, tak? Pewne organizacje wysyłają zapytania do innych, na przykład, czy, czy macie jakieś cele środowiskowe, czy wdrażacie jakieś normy, które powodują to, że, że dbacie o to środowisko lub o jakiś ład społeczny w organizacji.
U nas w redakcji też już mamy dyskusję, czy nie liczyć śladu węglowego, <laughs> więc... Yy, Okej, a teraz przejdę do pytań bardziej szczegółowych.
Są już specjaliści od tego.
Wydaje mi się, że to, czym się różni E S G od generalnie różnych innych projektów zrównoważonego rozwoju, to jest właśnie audyt. O tym głównie chciałbym z tobą porozmawiać, bo do tej pory, jak były jakieś projekty zrównoważonego rozwoju, można sobie było napisać laurkę, kropka, i w zasadzie wszyscy byliśmy fajni. Ale teraz mm, zewnętrzny audytor powoduje, że to wszystko staje się nieco bardziej realne. Mam rację czy nie?
Doskonale. Patrząc sobie na strony, na organizacje, które wykazywały takie raporty, bo one opierały się jeszcze na tak zwanej starej dyrektywie finansowej N F R D i tam rzeczywiście można było zobaczyć tak zwaną laurkę. Piękne, kolorowe raporty, mi również się je bardzo ładnie czytało, ale nie było, czy nie zawsze organizacja nie ma wymóg tego, że musiała pewne dane podać. Tutaj te dane będą musiały być obligatoryjne i ten audytor będzie musiał już podejść do tego ilościowo. Nie jest tylko wyłącznie.
Co to znaczy ilościowo?
Będzie musiał podawać dane parametry, które będą wymagane. Nie tylko opis, na przykład na podstawie, tak jak zawsze przyrównuję tą synergię norm, dyrektyw, dyrektyw, przepraszam, norm standardów I S O do wymagań E S G, tak w tym momencie będziemy musieli dokładnie dane ilościowe przekazywać w raportach. Jasne, będzie coś takiego.
Konkret konkretu.
Dokładnie, będzie strategia oczywiście, będzie pewny, pewna opis, opisówka tak zwana, tak, jeżeli chodzi o...
No właśnie, mogłabyś trochę więcej powiedzieć o pracy takiego audytora E S G? Jakie będą jego zadania, jak to będzie wyglądało?
Ach, wiesz, Piotrze, to jest tak, że ja pracuję dosyć no, sporo już lat, jeżeli chodzi o audytowanie, jeżeli chodzi o standardy międzynarodowe I S O i, i ja widzę bardzo dużą synergię, jeżeli chodzi o wymagania I S O, a wymagania dyrektywy E S G. Nie ukrywajmy, że dyrektywy C S R D, przepraszam, bo to są wymagania E S G. Nie ukrywajmy, że to jest bardzo paralelne. Wymagania chociażby środowiska. Jeżeli ja audytuję środowisko w danej organizacji, taki audytor będzie musiał przygotować te informacje pod nazwą tego I, enviromental, środowisko. I te informacje jakościowe będzie musiał przekazać, to będzie mu znacznie łatwiej, jeżeli będziesz miał wdrożoną czternastkę, tak zwaną normę środowiskową, bo ta norma już wymaga od, nie, od, od niego, od danych z organizacji przekazywania ich. I te dane będzie musiał on przekazywać. Jak ono będzie, jakie, jaki raport dokładnie będzie wymagał dane?
Czy, żebym się nie zgubił, czyli na przykład te firmy, które mają część norm I S O wdrożone, będzie im łatwiej po prostu.
No. Mhm. dziewięćdziesiąt osiem procent przygotowania. Patrząc na dyrektywę, no dyrektywa, moi drodzy, nie jest miłą lekturą. <laughs> Ma prawie razem z załącznikami tysiąc stron. Norma I S O paręnaście, parę dwadzieścia, trzydzieści stron, a to są twarde wymagania.
Czyli można się z tego doktoryzować.
<laughs> Można to dokładnie doktoryzować. Już z tego, co wiem, są pewne y, przewody doktorskie otwarte z tej tematyki.
I tutaj te wymagania, też musimy o tym pamiętać, że one nie są stricte tylko i wyłącznie skierowane do każdej organizacji, że one wszystkie będą musiały te wymagania spełniać. Tam jest informacja dotycząca istotności, czy to jest istotne dla twojej organizacji. Jeżeli mamy normę I S O wdrożoną, no to wiemy, że ona jest istotna dla naszej organizacji. Tam podajemy już aspekty środowiskowe. Tam podajemy już na przykład, jeżeli chodzi o środowisko.
Czyli I S O to jest trochę takie demo tego, co nas czeka w raportach niefinansowych.
Aha, takie preludium powiedziałabym i to takie podłoże konkretne i nie ukrywam, że patrząc na to, jakie są wymagania dyrektywy C S R D, te wymagania E S G, a wymagania I S O, powiedziałabym i nie obawiam się chyba tego powiedzieć, że one są prawie że identyczne.
A my mamy w tej chwili w Polsce mm, odpowiednią ilość takich audytorów. Czy są firmy, które się takim audytem w ogóle zajmują?
Będzie to chyba <laughs> dziwna odpowiedź. Najlepiej organizację swoją zna pracownik, który w środku jest, jest jakby we, jest pracownikiem po prostu danej swojej organizacji.
No ale sam się nie zaudytuje.
Sam się nie zaudytuje, to jest dobrze, co powie-, to jest, to jest dobra informacja, to co powiedziałeś przed chwilą. No nie zaudytuje się, ale jeżeli chodzi o informacje dotyczące E S G, to on może te przy-, informacje przygotować. Trochę <laughs> tutaj nie wiem, czy mogę uderzyć niektóre niestety firmy, które trochę zawładnęły tym rynkiem, ale no miały ku temu okazję. Nagle zaczęto sprzedawać pewne raporty E S G. Nagle firmy zaczęły...
To dużo firm kupuje takie gotowce.
Ale te raporty, one nie są obligatoryjne, to nie są raporty wymagane przez ustawę. Wszystko.
Znaczy, czy, czy, jeśli dobrze rozumiem, czyli nie ma jeszcze przepisów, ale ktoś sobie już szablony <laughs> sprzedaje, tak? Takich raportów.
Dokładnie tak. Drodzy Państwo, raport będzie zdigitalizowany dla każdego. O tym mówi ustawa, projekt ustawy. O tym mówiły pewne spo-, mówiły, mówiliśmy na spotkaniach z ministerstwami, że takie raporty będą. To jest na zasadzie takiego raportu, jak my yy, obligatoryjnie yy, na przykład wrzucamy informacje do B D O. Tak, do bazy danych odpadowych. Każdy może się zalogować, każdy wpisuje swoje rzeczy, jakie są odpady i jest zapisany. Tak samo będą wyglądać raporty dla E S G.
Okej. Ale wrócę jeszcze do tego pytania, zrobię trzy kroki wstecz, ale my mamy na rynku takie firmy, które się w tym wyspecjalizowały, wyspecjalizowały, czy też to będzie wyglądało tak, że to się będzie wszystko działo w trybie zarządzania kryzysowego i nagle takie firmy się narodzą w przyszłym roku?
Są firmy, które wspomagają przygotowanie organizacji do pewnych, do określenia, do tych wymagań, które, do których dyrektywa mówi, do tych wymagań, tych norm E S G, ale nie mogą one stworzyć jakby raportu, bo ten raport nie jest obligatoryjny, to co oni robią. To jest ich własna, wewnętrzny raport.
Okej, ale jak rozumiem, kiedy wytyczne się pojawią, to takie firmy w naturalny sposób się do tego dostosują i to one będą tutaj rozdawać karty. O.
Tak, tak, aczkolwiek proszę na to, bardzo proszę na to uważać, bo y, Jeżeli chodzi o ustawodawcę, tam będą, tam będzie, tam będą informacje, które będą konkretnie wymagane, a nie tylko i wyłącznie opisowe. Bardzo dużo będzie informacji ilościowych. I tutaj bym się troszeczkę wstrzymała z tym audytowaniem, jeżeli chodzi o przygotowanie raportów. Wiem, że czas nas nagli, a tej ustawy jeszcze nie ma.
No tak, bo to przyszły rok.
<laughs> No tak, bo przyszły rok. Yy, aczkolwiek no, domyślam się, że jest to jakaś pomoc, tylko proszę, tak jak powiedziałam, z tymi raportami uważać. Przygotowanie danych jak najbardziej. Raportowanie dla swoich wewnętrznych tutaj, dla swojej wewnętrznej organizacji, swoich potrzeb również, tak? Ale to nie jest raport obowiązkowy. Ten raport, który robią firmy zewnętrzne, to nie jest raport obowiązkowy.
Okej. Czy audyt E S G różni się od tradycyjnego audytu finansowego?
<laughs> Różni się. <laughs> Audyt finansowy to, są, to, to jest audyt już związany bezpośrednio z ustawą o rachunkowości i biegłych rewidentach, audytach finansowych. Audyt E S G co prawda będzie podciągnięty pod tą ustawę, ale tam jest bardzo dużo informacji dotyczących na przykład środowiska, czy też ładu organizacyjnego. Tutaj audytor, audytor finansowy nie jest w stanie zrealizować wszystkich wymagań tego, czego od, od nas chce dyrektywa C S R D.
Dużo szer-, dużo szerzej tutaj patrzymy po prostu.
O wiele.
To powiem tak, bo to też część naszych słuchaczy. Czy inw-, czy inwestor indywidualny powinien zaglądać do raportów E S G? Czy to może być cenne, żeby określić kondycję spółki?
Jak najbardziej tak. Pamiętajcie, że dużo organów kontroli będzie też nadzorować to, czy w jaki sposób czy te raporty są robione i w jaki sposób, jakie dane są przedstawione. Piotr, jedną z na przykład z informacji, które będziemy mogli na tym raporcie zauważyć, to na przykład, czy jest, jest równouprawnienie, jeżeli chodzi o zatrudnienie kobiet w danej organizacji, czy na przykład na, w radach, na przykład, tak?
To w tym aspekcie społecznym E S G. Mhm.
Bo mówiliśmy trochę o środowisku, także trochę możemy się przerzucić na aspekt społeczny.
No jasne.
Czy na przykład jest pewna inkluzywność, jeżeli chodzi o zatrudnianie pracowników.
A to na przykład dla jakichś dużych spółek, y, zachodnich, okej, część słuchaczy powie mi, my też jesteśmy zachodem, jesteśmy w Unii Europejskiej.
Pokolenie?
Okej, część spółek na przykład we Francji, w Niemczech może na to patrzeć i to będzie miało na przykład jakieś znaczenie przy wyborze podwykonawcy.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak i tutaj będą pewne, każdy inaczej będzie patrzył na, na, na raporty E S G. Każdy będzie szukał tego, co dla niego jest ważne, nie tylko dla inwestorów, ale dla przyszłych pracowników. Piotr, pokolenie Z, które wchodzi na rynek, szuka pracodawców, którzy dbają o niego, mają tak zwany work-life balance, będą podchodzić środowiskowo do pracy, do otoczenia, których ma.
Muszą zatrudnić się w strefie inwestorów, moim <laughs> zdaniem.
To też prawda. Dlatego też, dlatego też te wymagania, nie tylko ten rynek będzie nadpatrzył na te raporty, ale również człowiek, tak? Znaczy pracownik, przyszły pracownik, a wybierając pracodawcę, patrząc teraz na rynek pracodawcy, rynek pracy, jeżeli tych pracowników jest mniej, uważam, że to jest jedna z najbardziej istotnych rzeczy.
A jakie aspekty działalności firmy są najczęściej analizowane podczas takiego audytu E S G?
<laughs> Wszystkie. Musimy patrzeć pod względem istotności, jeżeli chodzi o otoczenie społeczne w jakiś sposób, jeżeli chodzi o pracowników, o tego klienta zewnętrznego. Patrzymy na działalność, prawdę mówiąc, każdego etapu, każdego sektora w danej organizacji i każdy z tych sektorów będzie audytowany, będzie, będzie realizowany pod względem wymagań środowiska, ładu organizacyjnego i społecznego.
I teraz dwa moje ulubione pytania, jak przygotowywałem się do rozmowy. Pierwsze to jest, na czym będzie polegać weryfikacja danych zawartych w raportach E S G. Czyli jakie kryteria muszą spełniać te raporty w ogóle? Jak weryfikować będę, będzie taki audytor informacje w środku? Jak on sprawdzi, czy to, co firma mówi, jest prawdziwe, czy to jest jednak laurka?
Mhm. Jeżeli to będzie, najpierw jeżeli będzie chciał...
On będzie miał dostęp do wewnętrznych danych spółki? Jak to w ogóle ugryźć?
Tak, ustawa, ustawa mówi na, przed jeszcze zaopiniowaniem, bo jeszcze jesteśmy w tym akcie opiniowania, mówi, wskazuje na to, że biegli rewidenci będą audytować te raporty. No właśnie, jak to będzie wyglądać? Domniemamy, że będzie to w ten sposób, tak jak jest w projekcie, że audytor, biegły rewident, bo nie audytor, biegły rewident będzie przychodził do danej organizacji i będzie prosił, na, będzie prosił dowody na spełnienie tych wymagań, które są opisane w raporcie. Jeżeli będzie informacja na przykład, że jest tyle i tyle obliczony ślad węglowy, no to będą chcieli dowody, w jaki sposób to zostało zrobione, obliczone.
Metodologię, dostęp do danych.
Dokładnie tak. Jeżeli będzie informacja o ilości zatrudnionych kobiet na stanowiskach zarządczych, to będzie chciał dokładnie informację, ile, czy rzeczywiście te osoby są zatrudnione, no bo musi potwierdzić jako dowód, jak i również sprawdzić ich kompetencje.
Tak. Czyli nie ma żartów.
Nie ma?
Nie ma żartów.
Nie ma.
A ja, dla mnie jeszcze nie, niezupełnie jasne, bo nie siedzę w tej branży, jest to rozróżnienie biegły rewident, audytor.
Mhm. No tak, bo była tak zwana w cudzysłowie walka pomiędzy tym, żebyśmy my jako audytorzy systemowi, zobowiązani również międzynarodowymi praktykami audytorskimi, do audytowania tych raportów, jak i biegli rewidenci, którzy są powołani do raportowania, do audytowania raportów finansowych. W E S G finansowe również informacje będą, ale większość informacji są oczywiście, jest oczywiście jakościowa, ale dotyczy się pięć standardów jest środowiskowych, cztery społeczne, a jedna ładu organizacyjnego. I tutaj była walka na temat tego właśnie, że też zasięgnięto opinii publicznej, jak biegły rewident będzie audytował te raporty. W raporcie, przepraszam, w, w projekcie ustawy jest tylko i wyłącznie biegły rewident. Niestety dostawcy usług adiustacyjnych, takimi właśnie jakimi my jesteśmy audytorzy, na razie nie będą mieli y, możliwości audytowania, ale będą wspomagali prawdopodobnie audytor, biegłych rewidentów do tego, aby oni mogli.
A jak ty oceniasz takie <laughs> postawienie tej sprawy?
Jestem bardzo zdziwiona tym, w jaki sposób zostało to zrealizowane, dlatego że nie wyobrażam sobie biegłego rewidenta, który będzie sprawdzał aspekty środowiskowe.
Że to jest w ogóle, to nie do końca te puzelki do siebie pasują.
To tak jakbym ja bym sprawdzała raporty finansowe. <laughs> <laughs> Aczkolwiek pewnie bym sprawdziła, wymagałoby to ode mnie dużo trudu, ale nie jestem od tego kompetentna.
Okej. I teraz deser. Jakie mogą być konsekwencje dla firm, które nie spełnią wymogów E S G po audycie? Czyli mówiliśmy troszkę o tych ładnych częściach, o marchewce, porozmawiajmy o kiju.
Najpierw zła czy dobra wiadomość?
Yy, to ja wybieram najpierw złą.
Dobra. Złom na pewno będą przewidziane kary administracyjne do tego, że raporty nie będą sporządzone.
To będą dotkliwe kary.
Złe. I tu jest dobra wiadomość? Nie wiem.
<laughs> Okej.
<laughs> Nie wiem.
Fascynuje mnie to, ile w tym jest niewiadomych, biorąc pod uwagę, że największe firmy już w przyszłym roku muszą takie raporty sporządzać i wejść w te wszystkie procedury.
Tak, tylko Piotrze, pamiętaj, że to są organizacje, które miały obowiązek wcześniej raportowania według tej dyrektywy N F R D i oni już wiedzą de facto, co mają, to te laurki, co o czym mówiliśmy, wiedzą mniej więcej, co mają już przygotować. Są to organizacje przygotowane, które to są no, takie wielcy gracze, powiedziałabym, na rynku przedsiębiorstw. Także powinni sobie dać radę.
Okej. Czyli będą jakieś kary wysokości na razie nie znamy, a miała być jeszcze dobra wiadomość.
No to jest to dobra, że nie wiem, aczkolwiek, dobra, Piotr, już wiem, już wiem, dobra, uspokoję trochę Państwa. Jak były takie spotkania webinarowe z Ministerstwem Finansów, tam była informacja, że te kary będą oczywiście przewidziane, ale nie będą one na początku tak dotkliwe. To tyle, co wysłapałam.
No myślę, że przy obecnej sytuacji budżetowej to może szybko ta dotkliwość się <laughs> pojawić.
<laughs> Także miejmy nadzieję, że one nie będą na tyle rujnowały, nie będą dotkliwe po prostu dla tego procesu, że będziemy się podchodzić do tego tak trochę pozytywnie, tym bardziej, że ci biegli rewidenci jednak nie będą do końca wiedzieli, jak zaudytować to środowisko, ład organizacyjny i społeczny.
Okej. No i ostatnie pytanie w zasadzie do ciebie. W jakim kierunku to wszystko pójdzie? Jak myślisz? Czy, czy te normy E S G będą się zaostrzać w przyszłości? Czy czeka nas po prostu kilka lat wdrożeń?
Tak szczerze, Piotr, my to wszystko wiemy. Organizacje wiedzą, oni mają te dane, tylko to trzeba uporządkować.
A ja mam wrażenie, jak rozmawiam ze spółkami, że tej wiedzy nie ma.
Mhm, bo prezesi nigdy jej nie mają.
Być może, być może, <laughs> okej.
<laughs> Zawsze wiedzą mniej niż cały dół, jak to mówię, tak?
Okay. Być może tylko te największe spółki, ale już na przykład ze średniej półki jest to dla nich pewna nowość.
Nie wydaje mi się. Ja...
Czyli ewolucja, a nie rewolucja raczej.
Tak, dlatego, że jak ja pracowałam z, z, z kadrą zarządczą na temat właśnie tych wymagań E S G, to prawdę mówiąc, oni to wszystko wiedzą, znają, tylko gorzej im to uporządkować, gorzej to ułożyć w pewne ramy i nagle to przekazać, bo w pewnym momencie pewne informacje nie były jawne, tak? Nie ukrywamy, że nieraz na przykład członkami zarządu byli koledzy od golfa.
Tak? I się wszyscy razem tutaj, jeżeli chodzi o organizację, jakieś przedsiębiorstwo duże, zasiadali. A tutaj musimy nagle potwierdzić to, że te osoby są kompetentne. Kompetencja to wiedza, umiejętności, doświadczenie w kierowaniu. A tutaj musimy teraz potwierdzić w tym raporcie, czy te osoby są kompetentne.
Brzmi strasznie, jakby Polska się profesjonalizowała.
A to chyba o to chodzi. <laughs>
E, proszę Państwa, dziękuję za uwagę. Myślę, że było naprawdę szczegółowo i pierwszy raz była to rozmowa nie o ogólnikach na temat E S G. Dziękuję Ci, Dorota, że podzieliłaś się z nami swoją wiedzą. Moim gościem była Dorota Halicka, międzynarodowy audytor norm I S O, ekspert do spraw E S G, osoba zajmująca się wdrożeniami audytów E S G i dyrektor do spraw analiz gospodarczych Instytutu Prawa Wschodniego imienia Gabriela Szerszeniewicza.
Jestem pod wrażeniem tego <laughs> ostatniego akapitu. Dziękuję, Piotr, bardzo dziękuję Państwu.
Dzięki, do usłyszenia.
Do usłyszenia.